28 listopada w ramach kampanii Biała Wstążka ulicami Kętrzyna przeszedł marsz przeciwko przemocy. Jego celem było zwrócenie uwagi na rodziny i osoby dotknięte tym problemem.
Spójrzcie Państwo na te dzieci, na naszych mieszkańców. Problem jest dosyć istotny i ten marsz jest po to, żeby to nagłośnić i zaczynamy od profilaktyki, od tych najmłodszych dzieci, więc warto powiedzieć stop przemocy. Mamy bardzo dużo wszczętych procedur niebieskich kart i my od kilku lat z tym problemem się borykamy. Nie jest to problem łatwy, dlatego że często osoby poszkodowane, osoby doznające przemocy wstydzą się tego problemu. Nie chcą tego ujawniać, ewentualnie bardzo często wycofują się z akt oskarżenia. I to jest wielki problem, więc warto o tym mówić, żeby też uspokoić te osoby, że nie są same.
Biała Wstążka to idea mająca na celu uwrażliwienie mężczyzn w kierunku przeciwdziałania przemocy.
Dlaczego zdecydował się pan na udział w tym marszu?
Z potrzeby serca. Akurat manifestacja dotyczy przemocy stosowanej wobec w szczególności kobiet. Nie chodzi o jakieś globalne, międzynarodowe sprawy przemocowe, ale z naszego podwórka, sprawy sąsiedzkie, żeby ten problem zauważyć i przeciwdziałać temu zawczasu, nie czekając na skutki często tragiczne.
Dlaczego zdecydował się pan na udział w tym marszu?
Ponieważ jest to bardzo ważna idea. Chcemy bardzo, żeby takie sytuacje, jak czasami zdarzają się nawet w naszej wiejskiej gminie, nie miały nigdy miejsca. I to jest jeden powód. Ja jestem całym sercem i całą duszą za takim właśnie rozwiązaniem i za takim przedstawianiem świata i reagowaniem, jak to robimy w dniu dzisiejszym. A drugi powód, panie Wojtku, jest taki, że jestem, jakby nie patrzeć, kawalerem Białej Wstążki, co zobowiązuje również do działania i motywuje mnie do tego, żeby sytuacje patologiczne prostować albo wedle możliwości zapobiegać takim złym sytuacjom, które mogą mieć miejsce.
Ja myślę, że problem przemocy dotyczy wszystkich, niezależnie od płci, stanu pochodzenia i tak dalej. To jest problem niezależny od tych parametrów, które wymieniłem przed chwilą, więc to jest problem o dużym zakresie. No i myślę, że to bardzo dobrze, że taki sygnalny marsz, który pokazuje, że przeciwstawiamy się takim patologiom i zdecydowane nasze nie na taki temat, to bardzo cenna inicjatywa.
Czy generalnie udział młodzieży w takiej akcji to jest dobra akcja edukacyjna?
Ja mówię, że to jest doskonała akcja edukacyjna, zresztą widać, jak młodzież jest zaangażowana. To wszystko to, co oni tutaj zrobili, to oni zrobili sami, z własnej woli. Hasła wymyślili sami.
I przyszli tu chętnie.
Po marszu w sali widowiskowo-kinowej Kętrzyńskiego Centrum Kultury wręczono nagrody zwycięzcom ogłoszonych z tej okazji konkursów.
Nie spodziewałam się w ogóle, że wygram. Znaczy, miałam nadzieję, że zajmę jakieś miejsce, ale nie spodziewałam się, że pierwsze zajmę akurat. I czuję się bardzo szczęśliwa, że to właśnie ja zostałam wyróżniona, że pierwsze miejsce zajęłam. Jakoś tak mnie naszło. Po prostu patrzyłam sobie przez okno i jakoś tak nagle, że a może tak narysować świat, w którym nie ma przemocy?
Akcja była częścią większego projektu realizowanego przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Kętrzynie.
Realizujemy wspólnie z koleżankami, jesteśmy koordynatorkami projektu socjalnego Mój Bezpieczny Świat, realizowanym przy Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Kętrzynie. W ramach naszego projektu realizowaliśmy takie działania jak spotkania grupowe z psychologiem, zajęcia, spotkania indywidualne również z panią psycholog. Ogłoszony był konkurs plastyczny, który cieszył się bardzo powodzeniem. Wpłynęło mnóstwo fajnych prac, gdzie możemy dzisiaj też podziwiać wystawę, którą tutaj przygotowało Kętrzyńskie Centrum Kultury z prac nagrodzonych. I tutaj też jednym z naszych właśnie działań jest kampania społeczna do mieszkańców naszego miasta i nie tylko, bo również w nasz marsz włączyły się dzisiaj również władze innych miast i przewodniczący zespołów interdyscyplinarnych również z okolicznych gmin. I z tego miejsca chcielibyśmy bardzo podziękować wszystkim, którzy wzięli udział. Jesteśmy bardzo zadowoleni z ilości uczestników. Jest to nasz pierwszy marsz i również dziękujemy pani kierownik, która tutaj jakby od początku w naszych działaniach, nie tylko przy marszu, ale ogólnie przy realizacji projektu bardzo nas wspierała i zawsze mogliśmy liczyć na jej pomoc. Dziękujemy również Komendzie Powiatowej Policji, która też również przyłączyła się do organizacji tego dzisiejszego spotkania, bo potrzebowaliśmy tej pomocy. To było duże przedsięwzięcie i myślimy, że zrealizowało się nasze marzenie, które na początku sobie jakby zaplanowaliśmy, ale bez jakby pomocy innych instytucji to by nam się nie udało. Oczywiście tutaj są również inne spółki, tak? PGK Komunalnik nam bardzo pomógł, Kętrzyńskie Centrum Kultury, oczywiście też wszystkie media jakby nam bardzo nagłośniły to dzisiejsze wydarzenie, więc dlatego myślę, że efektem jest ta liczba uczestników, jaka była dzisiaj.